Gdy usłyszeliśmy o włamaniu do banku centralnego, pomyśleliśmy, że ktoś okradł bankomat, ale potem szef doprecyzował, że złodzieje włamali się do skarbca i ukradli miliony. Kradzież, skarbiec, tunel. Skomplikowana sprawa. Spytałem o kwotę. Odparł: Jeśli nabierzesz piasek na łyżkę, ile piasku zostanie na plaży? Początkowo wiedzieliśmy niewiele. Dziennikarze domagali się odpowiedzi. Mijały dni, pieniądze przepadły, a my nie mieliśmy winnych. Powiedział: Patrz, jeden ze złodziei. Wszyscy wiedzieli, kto za tym stoi, oprócz policji. W tamtym czasie światek przestępcy w São Paulo wyglądał nieco inaczej. Królem przestępców nie był handlarz narkotyków, ale ten, kto napada na bank.